Cześć mordy, jestem Mayster Play T V, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu jest funny moment i bardzo wam dziękuję za wbicie stu subskrypcji. Nie wiem, jak to się stało, ale dziękuję wam serdecznie. Specjal będzie w kolejnym lub za dwa odcinki i znowu będzie, będą lagi na początku, ale potem już nie. <clears throat>
And it's all that I wanted, the phone in affection. I summon and dub it, cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems.
O nie, nie! Ale go zjechał.
I solve them. I run through the money, the pressure be calling.
Jak on to bokiem?
My blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back.
Przecież się nie da tak bokiem. Znaczy chyba się da, bo on to zrobił, ale...
Veil around your neck slept, fool.
Jak?
You
<clears throat> Jeszcze raz serdecznie chciałbym podziękować za sto subskrypcji. Specjal będzie za parę odc-, za, albo za odcinek, albo za dwa odcinki, za trzy czy coś.
I come from a town where most of the people are so close-minded.
Szybko będzie.
They going to school and they working their job, but they don't even like.
Ja nagrałem już specjal z Cyprianem, ale nie wiem, czy jego wrzucić, czy nagrać Q and A. Nie, wiecie co? Nagram Q and A jako specjal. Dlatego w komentarzach zadawajcie pytania. Ja, ja na Q and A yy, na nie odpowiem.
Acting like a pro. Baby, let's go.
Apollo sixty-nine.
Wow! Ale zrobił fajne tornado z tego. Tornado samochód X D.
I'm a true champion.
Typie, co ty zrobiłeś? Jak z martwych wstał X D. Aha. Dobra. Okej. O nie. Tu będzie coś złego na bank. Albo coś hardkorowego. Wow! Tego się nie spodziewałem, naprawdę. Spodziewałem się jakiegoś wypadku. <clears throat> Słuchajcie. W dwa dni, czy półtora nawet dnia, wbiłem pięćdziesiąt subskrypcji. Jak to się stało? Ja n-, nie wiem. Nie wiem w ogóle, co się stało wtedy. I te subskrypcje nadal lecą. Już sto cztery mam. A jakieś trzy cztery godziny temu wbiłem sto. Nie, to nie było trzy cztery godziny. To było chyba sześć godzin temu. <clears throat> Tak więc naprawdę dziękuję wam. <clears throat> Wszystkim subującym. I pamiętajcie, zadawać pytania mogą tylko subskrybenci do Q and A.
Wow. Wow, ale salto boczne zrobił znowu, tak jak w jedenastym odcinku.
So let me break, break, break it all down for you.
Jaki kozak! Jaki kozak! X D. Prezydent. No i stanął. Wiem, że to dziwnie zabrzmiało, ale tak się stało. X D. Jak on to zrobił, tego nie wiem, ale na pewno miał fuksa przy tym. On na pewno próbował to zrobić. Było widać. I udało mu się. I to nagrał.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing.
Jeszcze se bokiem przeleciał X D.
I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then.
Wow! Wow! Co się odwaliło?
Drop the bomb.
Wow! Wow! Co on zrobił? <clears throat> Nie. O nie! Kolejny cel to trzysta subskrypcji. Zap- wiem, zapomniałem o dwustu, ale to nie było zapom... To, to nie... Nie zapomniałem, tylko kolejny cel to jest trzysta, tak wiecie dlaczego. Co on zrobił? Patrzcie, przyjrzyjcie się dokładnie. Przyjrzyjcie się dokładnie, co on zrobił i jakie to jest hardkorowe w ogóle. What the... Nie dokończę.
On a show, she's acting like a pro. Ooh, baby, let's go.
Wow. <clears throat> A, i wpadajcie też na kanał Xayero. Gdyby ktoś nie wiedział jeszcze, kto to jest Xayero, to jest Foster T V, tylko ze zmienioną nazwą. Wpadajcie, subujcie, oglądajcie.
A i go wiatrak walnął. A to musiało być nieszczęście. <clears throat> Ej, złym pasem, kolego. Wow. Wow. Przez dwa dźwigi. <clears throat> O nie, o nie, nie, nie. Jak on to zrobił? Jaki stunt to był. To był taki mega stunt przez dźwig. O ja. I na cztery koła. Dokładnie. O nie, o nie. O nie. <clears throat> Wow! Ale wiatrak zrobił. O, tu Franklin. Franklin. I to już jest chyba online, bo to nie jest żadnej z postaci. Chyba że to był Franklin. Wow! Wow! Idealnie w dziurkę. Taką mostową. X D. Wiem. Ja to zawsze jak coś powiem, to jest X D. Oprócz tego, tych podziękowań za sto subów. X D. O nie, znowu powiedziałem X D. Ej, czemu X D? No czemu to jest takie X D? No i ja już chyba postaram się nigdy nie powiedzieć X D. Znowu powiedziałem X D. Ej, ja znowu powiedziałem, nie no. Nie, to było dla żartów, spokojnie. Ha, X D. Czemu znowu to powiedziałem? A nieważne. To będę mówił lol. Będę mówił lol. Wasted. O nie. O nie, nie. Nie zrobisz tego. Nie zrobisz! A, zwyczajny wasted. Dobra, nieważne. <clears throat> Czemu on wybuchł? Co jest? Tam mina była?
Chyba że coś innego, ale nie zauważyłem. A! Przypominam, piszcie pytania do, na Q and A. Na specjal na sto subów. Piszcie, ja będę przeglądał komentarze. I zapraszam do subskrybowania, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Lecimy po trzysta. Cześć!